Disney Pictures przedstawia film pod tytułem Tomasz i Jerzy w odcinku Nowy Kolega. W mieście wieczorem Tomasz i Jerzy poszli sobie na imprezę do klubu Dany. Ja jeszcze proszę kole. Bardzo proszę. Ile płacę? Dwa zł. Proszę. Dziękuję, proszę się dalej bawić. No, bardzo dziękuję. Gry, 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 gry. Hmm, dobra. Dobra, pójdę po Tomasza. Hmm, jaką jak by tu kartę wybrać Może Asa, a może króla, a może też damy? Dobra, kładę wszystkie. Ty, patrz, on wygrał. Ale ja, ja. Dobra, masz stawkę, gramy jeszcze. Ej Tomasz! Co? Chodź tam, do masz więcej miejsca. I tam już dosyć nie graj już te karty, już dosyć wygrałeś. Dobra idziemy. Ale długa kolejka do tego wideo. No trudno musimy poczekać. Weź samego chipsa. E nie jeszcze mam wódkę. Nie pierdzony, ale tu jest duża kolejka. Jakie nudy, Jezu. No wiem. Ej, wiesz co? Czy ty kiedyś byłeś w wojsku? Nie, a co? Nie to nic. I tak wszyscy czekali pół godziny na swoją kolejkę do gry. wideo. Po dziesięciu minutach kolejka się zmniejszyła o dwie osoby. Ty, a może się zaprzyjaźnimy, co? Jo, ja jestem Jerzy, a to jest Tomasz, a ty jak masz na imię? Ja jestem Zdzisław piwoż, Piwosz to jest oczywiście moje nazwisko, bez mylenia, ale lubię piwo. Zaraz sobie popiję. Uh -huh. Dobra, jeszcze poczekamy tu z 5 minut i idziemy. Jo, dobra. Ty umiesz szybko pić? Pewnie, zaraz zobaczymy. Ej, może co pierwsze szybko pije? Dobra. Równo szybko pijemy, he. No wiem, ja się już przytwierdziłem przy piwie. A ja przywódcę. Tomasz, no szybciej gra, już nie chcemy tu czekać. Jo, ja zaraz, już tysiąc wygrałem! O, wow, dobra. Chodźmy stąd. Jo, ja, dobra, idziemy. Czekajcie, że sobie weźmy jakieś winko lub coś takiego. Dobra. Bierzemy wszystko. Dobra, idziemy na chatę, czee. Czee. Cze. Dobra, ja wstaję. Słuchaj, też już wstawa, ja idę do domu, ty idź do domu, patrz jak nabrudziliśmy tej ulicy. No, naprawdę, dobra, wstaję. Dobra, idziemy. Cze. czy.